Tak naprawdę nie gram. Czym jest miłość? Pyta Bartłomiej. Miłość jest wtedy, jeżeli rzucasz w kogoś innego w kamieniem, a on nie ucieka albo nie wścieka się, tylko się śmieje. Zresztą mówimy o przypadku, w którym nie traci przytomności. I nawet jeżeli ci oddaje tym kamieniem, to też musisz się śmiać, jeżeli ją kochasz. Miłość to jest to, co znajduje się gdzieś głęboko w naszym sercu, ale nie wiem gdzie, bo ja byłem na biologii i mieliśmy, to jest, okej, spoko, to jest mała mieścina, takie rzeczy się dzieją. Położyli nam martwego dzieciaka na stół, rozkroiliśmy, patrzyliśmy tam, ja rozbierałem te serce warstwa po warstwie, ale w sercu tego człowieka nie było miłości. Pozostaje mi liczyć, że w sercach was jest miłość, więc jeżeli macie nóż i jesteście gotowi oddać mi się pod nóż, pożyczyć mi nóż, bo ja nie mam swojego noża, ja nie będę załatwiał swojego noża. Jeżeli już chcecie być krojeni, chcecie sprawdzić coś, zrobić jakiś eksperyment, zrobić coś w imię ogarniętości, to lepiej, żebyście kurwa mieli swój nóż. Przepraszam. Ostry nóż, nie kuchenny, po prostu jakiś skalpel, coś, coś lekarskiego. Na biologii dostać, o, ale skalpele dostaliśmy na biologii, nie uwierzycie.